Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Luki80 i zapraszam was na moje pierwsze Zagrajmy w Diablo. Długo zastanawiałem się, czy wprowadzić mod spolszczający. Bałem się, że gierka straci trochę na klimacie, ale słyszałem dużo pozytywnych komentarzy, że jest zrobiony całkiem nieźle, więc zdecydowałem się go zostawić. A może będzie wam łatwiej oglądać i zrozumieć pewne rzeczy, a ja nie będę wam musiał tłumaczyć tekstów. Intro początkowe, dość mroczne, ale może nie oglądajmy go, skupmy się na samej grze. Okej, zaczynamy. Wybierzemy sobie nowego bohatera. Pamiętam ostatnio, jak grałem, a to chyba z 10 lat temu, grałem czarodziejem. Strasznie łatwo się grało, no. Bardzo szybko osiągnąłem poziom, w którym tak wszystkich łotałem. Nawet samego Diablo złotałem bez najmniejszego problemu. Zagramy tym razem wojownikiem. Okej, nazwiemy go Akadwach. Dobra. Postać już istnieje, no tak. Robiłem sobie testy. Dobra, jesteśmy w Tristram. Taka malutka wioska, która będzie przy okazji naszą bazą wypadową. Tutaj będziemy przychodzić, sprzedawać przedmioty, które znajdziemy. Tutaj będziemy je identyfikować u pana Kane'a starszego, czyli Deckarda Kane'a. Tutaj też będziemy kupować leki uzdrawiające, czary, no wszystko, co potrzebujemy. Tutaj też będziemy sobie zostawiać przedmioty, które będą nam zawadzać w ekwipunku, a które być może przydadzą nam się później. Ok, podejdźmy do Kane'a staruszka i porozmawiajmy z nim.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Rozmowa. Kane będzie nam identyfikował przedmioty, wszystkie, które znajdziemy podczas naszej eksploracji. Bardzo przydatna postać. Możemy to robić sami, jeśli posiadamy czar identyfikacja. No my możemy mieć z tym problem, chyba że znajdziemy zwój. Okej, ploteczki. Posłuchajmy, co nam ma do powiedzenia.
Griswold, a man of great action and great courage.
Griswold to człowiek wielkich czynów i wielkiej odwagi.
I bet he never told you about the time he went into the labyrinth to save Wirt, did he?
Założę się, że nigdy nie opowiadał ci o tym, jak poszedł do labiryntu, by uratować Wirta, prawda?
He knows his fair share of the dangers to be found there.
On wie o niebezpieczeństwach czyhających tam na dole.
But then again, so do you.
Tak jak i ty. Jest doskonałym kowalem i jeśli twierdzi, że może ci pomóc, to możesz liczyć na jego uczciwość i umiejętności.
He is a skilled craftsman, and if he claims to be able to help you in any way, you can Count on his honesty and his skill.
Niezła autoreklama Griswolda. Griswold to ten pan, który sobie tutaj stoi. Jest kowalem w tej wiosce. Widać legendarnym już. A porozmawiajmy z nim.
Well, what can I do for you?
Możemy u niego kupować zwykłe rzeczy, rzeczy magiczne. Możemy też u niego i będziemy na pewno sprzedawać wszystko, co znajdziemy i naprawiać nasze przedmioty. Przedmioty w grze Diablo mają to do siebie i to wszystko, zarówno zbroje, jak i bronie, mają to do siebie, że się szybko niszczą. Jeśli nie chcemy ich stracić, to raz na jakiś czas musimy je naprawiać. Jeśli nasz przedmiot jest już w opłakanym stanie, to pojawia się tutaj na górze rysuneczek jego, bodajże chyba na czerwono, który sygnalizuje nam, żebyśmy natychmiast go naprawili, bo go stracimy. Ok, porozmawiajmy z Griswoldem. Plotki.
The innkeeper has little business and no real way of turning a profit.
Właściciel tej tawerny ma mały biznes i żadnych realnych szans na dobry dochód.
He manages to make ends meet by providing food and lodging for those who occasionally drift through the village.
Udaje mu się wiązać koniec z końcem poprzez dostarczenie jedzenia i noclegu dla podróżnych mijających wioskę, lecz oni często wymykają się nocą, nie zapłaciwszy rachunku.
But they're as likely to sneak off into the night as they are to pay him. If it weren't for the stores of grains and dried meats he kept in his cellar, why, most of us would have starved during that first year when the entire countryside was overrun by demons.
Gdyby nie zapasy ziarna i suszonego mięsa, które on przechowuje w piwnicy, pewnie większość z nas głodowałaby już podczas tego pierwszego roku, kiedy to cała okolica została najechana przez demony. Przez demony? Dość tutaj niebezpiecznie słyszę. Opuśćmy kuźnię na razie. Demony. O, nie mają tu łatwego życia. Cóż, chodźmy do karczmarza Ogdena. Może on nam coś jeszcze powie ciekawego.
Thank goodness you returned. Much has changed since you lived here, my friend.
Chwała Bogu, wróciłeś. O, to ja już tu byłem?
All was peaceful until the Dark Riders came and destroyed our village.
Wiele się zmieniło od czasu, gdy tu mieszkałeś, mój przyjacielu. Było tu spokojnie, aż zjawili się czarni jeźdźcy i zniszczyli naszą wioskę.
Many were cut down where they stood, and those who took up arms were slain or dragged away to become slaves, or worse.
Wielu zostało ściętych tam, gdzie stali, a tych, co podnieśli ręce, też zabito lub porwano, by stali się niewolnikami albo gorzej.
The church at the edge of town has been desecrated and is being used for dark rituals. The screams that echo in the night are inhuman, but some of our townsfolk may yet survive.
Kościół na krańcu miasta zbezczeszczono i wykorzystano do mrocznych obrzędów. Krzyki, których echo słychać nocą, są nieludzkie.
Follow the path that lies between my tavern and the blacksmith's shop to find the church and save who you can.
Ale niektórzy mimo wszystko mogą tu jeszcze przetrwać. Idź ścieżką pomiędzy tawerną a kuźnią, znajdź kościół i uratuj kogo możesz.
Perhaps I can tell you more if we speak again. Good luck.
Być może będę mógł powiedzieć ci coś więcej następnym razem. Powodzenia. Czyli w kościele dzieją się złe rzeczy. No, na pewno się tam udamy. Ale może jeszcze uda nam się od kogoś z wioski dowiedzieć czegoś więcej. To był w każdym razie ten karczmarz, który wiąże ledwo koniec z końcem. Teraz idziemy do uzdrowiciela Pepina. Uzdrowiciel Pepin będzie nas każdorazowo uzdrawiał, jak pojawimy się w wiosce. Ponadto
What ails you, my friend?
będzie naszym głównym dostarczycielem napojów uzdrawiających.
Do ich w tej grze będziemy potrzebować bardzo dużo, szczególnie jak gramy wojownikiem. Ok, porozmawiajmy sobie z nim. Plotki.
Griswold knows as much about the art of war as I do about the art of healing.
Griswold wie tyleż o sztuce wojny, ile ja o sztuce uzdrawiania.
He is a shrewd merchant, but his work is second to none.
To sprytny kupiec, ale jego wyroby nie mają sobie równych.
Oh, I suppose that may be because he's the only blacksmith left here.
Och, przypuszczam, że to może dlatego, że pozostał tu jako jedyny kowal. Nawet jakby nie był jedyny, to spodziewam się, że i tak by był najlepszy. No nic, później zobaczymy, co tam ma na sprzedaż. Może sobie kupimy coś od niego. To jest nasz inwentarz. Miejsce na nasz hełm, zbroję. Tutaj mamy puklerz, miejsce na nasze tarcze. Obrona 3, czyli w zasadzie byle jaka. Tu jest miejsce bodajże na naszyjniki i dwa pierścienie można nosić. Co mamy? Mamy mały miecz, obrażenia 2-6. No, byle co, jak na razie. Ale dobre i to na początek. Na pewno lepsze niż nic. Czary. No, mamy naprawę, bardzo ważny czar. Przyda nam się. No, czarów nie będziemy mieć za dużo, ponieważ czarodziejem nie jesteśmy, tylko wojownikiem. Więc bardzo rzadko będziemy zaglądać tutaj. A tu jest karta postaci. Na samej górze poziom. Mamy teraz pierwszy. Tutaj doświadczenie, które posiadamy. Jeszcze nie mamy żadnego. A tutaj ile potrzebujemy doświadczenia na następny poziom, czyli 2000 potrzebujemy, żeby awansować na drugi poziom. Jak awansujemy, dostaniemy punkty do rozdania, bodajże 3. I te punkty będziemy sobie mogli rozdać między tutaj nasze wszystkie podstawowe atrybuty, takie jak siła, magia, zręczność i żywotność. My, jako że gramy wojownikiem, oczywiście będziemy przede wszystkim inwestować w siłę i żywotność, czasami też zręczność. Ona jest ważna, żeby podnieść naszą skuteczność ataku, to znaczy, żebyśmy się potwornie nie machali i mieli większego cela, jak będziemy ładować potworki. Tu jest nasza łączna obrona, a tu są nasze obrażenia, które zadajemy, też łączne oczywiście. Bazowa naszych atrybutów, a tutaj jest liczba naszych atrybutów, które posiadamy teraz. Ona może być modyfikowana na przykład przez magiczne pierścienie, amulety, zbroje. No w zasadzie wszystko, co jest magiczne i dodaje nam jakieś punkty do naszych podstawowych atrybutów. To jest nasze życie, to jest nasza mana. Ta mana będzie nam się bardzo powoli powiększać, bo w żadnym razie nie będziemy w magię inwestować, tylko i wyłącznie przede wszystkim w siłę i żywotność. A to są nasze odporności na magię, na ogień i na błyskawice. Jak na razie wszystko jest na zero, więc nie wygląda to zbyt dobrze. Ale mam nadzieję, że to się zmieni dzięki świetnym przedmiotom, które znajdziemy lub kupimy u Griswolda. Ok, to jest tyle, jeśli chodzi o kartę postaci. Tutaj mamy podręczny pasek. W tym pasku zawsze będą eliksiry, tak żebyśmy mieli pod ręką, bo będziemy ich potrzebować bardzo często. Tutaj mamy mapkę. Mapkę można używać tylko i wyłącznie w podziemiach, więc tutaj na nic nam się na razie nie przyda w wiosce.
No właśnie, no i to chyba tyle. Tutaj bodajże mamy okno, tak, podstawowego czaru, który możemy wykorzystywać. My sobie od razu wybierzemy, że będzie to, no oczywiście naprawa. I co? I tyle. No to tak, porozmawialiśmy sobie z tobą. Teraz pójdziemy sobie jeszcze do... Gdzie sobie pójdziemy? Pójdziemy sobie, o, tutaj. Farnham. Pijak.
Can't a fellow drinking peace?
Rozmowa. Porozmawiajmy z nim.
I like Pepin.
<laughs> Lubię Pepina.
He really tries, you know.
On naprawdę się stara, wiesz?
Listen here. You should make sure you get to know him.
Słuchaj, musisz go poznać, to dobry facet.
Good fellow like that with people always wanting help.
Pomaga każdemu, kto o to poprosi.
Hey, I guess I'd be kind of like you, huh?
Hej, myślę, że tobie może się to przydać.
Hero?
Co, bohaterze?
I was a hero.
Ja też przecież kiedyś byłem bohaterem. No, a teraz? Teraz? Teraz widzę, wszystko się zmieniło. Gdzie jeszcze idziemy? Zanim udamy się eksplorować podziemia, proponuję zwiedzić całą wioskę. O, tu jeszcze nie byliśmy. Barmanka Gilan. Dużo tu karczm. Już druga na tak malutką wioskę, ale to dobrze. Będzie gdzie spać. Heh.
Good day.
Good day.
How may I serve you?
A porozmawiajmy sobie. Plotki.
The woman at the edge of town is a witch.
Kobieta na skraju miasta to wiedźma.
She seems nice enough, and her name, Adria, is very pleasing to the ear, but I'm very afraid of her.
Wydaje się dosyć miła, ale jej imię Adria jest bardzo przyjemne dla ucha, ale mimo wszystko bardzo jej się boję.
It would take someone quite brave like you to see what she is doing out there.
Nie doczytałem.
The woman
Jeszcze raz.
at the edge of town is a witch. She seems nice enough, and her name, Adria, is very pleasing to the ear, but I'm very afraid of her.
Za szybko to przeszło. Odważnego jak ty, by zobaczyć, co ona tam robi.
It would take someone quite brave like you to see what she is.
No to pewnie, że się udajemy. Na skraju miasta. No ja akurat doskonale wiem, gdzie to jest, bo niejednokrotnie tam bywałem, więc udamy się jeszcze do niej. U tej wiedźmy będziemy sobie sprzedawać wszystkie magiczne przedmioty, które nam nie będą potrzebne. Będziemy też u niej kupować, jeśli się nie mylę, zwoje teleportacji czy identyfikacji. One nam się bardzo przydadzą. Można też u niej oczywiście kupić fiolki many. No my jej nie będziemy potrzebować, bo jesteśmy wojakiem. Okej, jesteśmy u niej.
I sense a soul in search of answers.
Można u niej też naładować laski ładunkami. Okej, porozmawiajmy sobie. Ploteczki.
Corruption has the strength of deceit, but innocence holds the power of purity.
Korupcja ma siłę oszustwa, ale niewinność posiada moc czystości.
The young woman Jillian has a pure heart, placing the needs of her matriarch over her own.
Młoda kobieta Gillian ma czyste serce, przekładając potrzeby swojej babci ponad swoje. Boi się mnie, lecz wynika to tylko z tego, że mnie nie rozumie.
She fears me, but it is only because she does not understand.
Wydajesz się być bardzo mądrą kobietą. Okej, idziemy od ciebie. Na pewno jeszcze nie raz do ciebie wpadniemy.
Jeśli się nie mylę, to została nam jeszcze jedna postać, z którą nie rozmawialiśmy tutaj w tej wiosce. To taki chłoptaś, który sprzedaje przedmioty z podejrzanych źródeł. Chodźmy do niego, porozmawiajmy z nim. Poznajmy go. Okej, to tędy, przez kładeczkę. A, muzyka w Diablo jest rewelacyjna. Okej, jest. Wirt. Kolkonogi chłopiec.
Over here.
Okej, rozmowa, ploteczki.
Adria truly bothers me. Sure, Cain is creepy in what he can tell you about the past, but that witch can see into your past.
Adria naprawdę mnie niepokoi. Wprawdzie Kane czyni czymś, dzięki czemu może mówić ci o przeszłości, ale ta wiedźma może wejrzeć w przyszłość.
She always has some way to get whatever she needs, too.
Ona zawsze znajdzie sposób, by dostać to, czego chce.
Adria gets her hands on more merchandise than I've seen pass through the gates of the King's Bazaar during High Festival.
Adria dostaje więcej towaru niż ja mógłbym wynieść przez bramy królewskiego bazaru podczas wielkiego festiwalu. Czyli do niej, do Adrii będziemy się udawać w poszukiwaniu potężnych magicznych przedmiotów, mam rozumieć. Nie wiem, czy ona czasem nie oferuje tylko przedmioty dla czarodziei. No zobaczymy. Okej, porozmawialiśmy już chyba z wszystkimi w tej wiosce. Będziemy powoli kończyć pierwszy odcinek. W następnym odcinku spróbujemy u naszego kowala w wiosce się dozbroić. Czy posiadamy jakieś pieniądze? Inwentarz. Tak, posiadamy 100 sztuk złota. Może to nam starczy, żeby kupić sobie jakiś czepiec i jakąś zbroję. I co? I wyruszymy na eksplorację tych katakumb, tych podziemi w tym kościele, jeśli dobrze zrozumiałem. No to co? Cześć, do następnego odcinka.